Co powiecie na kamerę 4K nagrywającą z funkcjonalnym HDR-em, sprzedawaną w zestawie z dodatkową kamerą tylną, a w dodatku także wyposażoną w ADAS? Taki jest właśnie Navitel RS990 i dzisiaj trochę o tym sprzęcie pogadamy. Zapraszam do materiału. Pierwsza i najważniejsza rzecz, czyli co właściwie dostaniecie, kupując Navitel RS990? Przede wszystkim dwie kamery. Ta główna ma 3-calowy ekran. Nie jest dotykowy, uprzedzam pytania. Wszystkim sterujecie przy pomocy fizycznych przycisków. Kamera nagrywa obraz w 4K przy 30 klatkach na sekundę i ma obiektyw o dość szerokim kącie widzenia, bo 160 stopni. Jest tu też oczywiście możliwość obracania obiektywu, tak aby dostosować go do nachylenia szyby. Wewnątrz siedzi sensor Sony Starvis 2 o wysokiej czułości, co ma znaczenie w szczególności podczas nocnych przejazdów. Podoba mi się to, że główny wideorejestrator możecie w każdej chwili zdjąć, bez odklejania od szyby. Fajne jest też to, że przyjmie kartę SD o pojemności nawet do 512 GB. Taka pojemność nie jest wcale oczywista, nawet w takiej półce cenowej. Co ciekawe, kamera główna ma akumulator, a nie superkondensator. Może więc popracować dłuższą chwilę bez zasilania. W dodatku tryb parkingowy może działać na wbudowanym akumulatorze. Jeżeli jednak chcecie korzystać z timelapse, czyli trybu poklatkowego, i tak musicie dokupić Navitel Smartbox Max. To jest urządzonko pozwalające na podpięcie wideorejestratora do akumulatora samochodu. Producent dorzuca też kamerę tylną. Ta jest znacznie mniejsza i nagrywa w Full HD. Również można zmieniać jej kąt ustawienia obiektywu. Ma przy tym mniejsze pole widzenia. Kąt w przypadku kamery tylnej sięga 120 stopni. Podłączycie ją bardzo długim przewodem wprost do jednostki głównej. Nie da się jej podpiąć do świateł samochodu, nie będzie więc działać jak kamera parkowania. W zestawie otrzymacie też podstawowe dodatki, wszelkie przewody, instrukcje, systemy mocowań i bonus w postaci rocznej licencji na aplikację Navitel Navigator. Kamery, nawiasem mówiąc, mocuje się przy pomocy folii elektrostatycznej i taśm dwustronnych 3M. Możecie więc w razie czego łatwo odkleić wybrany wideorejestrator od szyby. Szczególnie przydatnym elementem kamer samochodowych tej marki jest funkcjonalne korzystanie z GPS. Ta kamera ma też dodatkowo ADAS, czyli zaawansowane systemy wspomagania kierowcy. Jasne, w nowszych samochodach to staje się standardem, ale w starszych będzie zbawieniem. Navitel RS990 na bieżąco wypatruje obiekty na drodze. Może na przykład poinformować o tym, że opuszczacie pas ruchu i to przydatna sprawa podczas przedłużających się nocnych wycieczek lub bardzo dalekich tras. Lub o tym też może poinformować, że samochód przed wami już zaczął jechać. Te rozwiązania możecie włączać z poziomu wideorejestratora lub dedykowanej aplikacji. Ta, nawiasem mówiąc, pozwoli wam również przejrzeć już stworzone nagrania i na przykład udostępnić je szybko w świat. Dajmy na to Po wypadku. W jaki sposób Navitel RS990 wykorzystuje GPS? No, przede wszystkim do określenia prędkości, z jaką się poruszacie. Producent jednak wgrywa nawet w swoje tańsze kamery samochodowe bazy danych z infrastrukturą drogową. Dzięki temu ten wideorejestrator ostrzeże na przykład przed nadchodzącym fotoradarem lub progiem zwalniającym, w dodatku wcześniej, żeby był czas na to, aby się przygotować.
To by było na tyle, jeżeli chodzi o rzeczy poboczne. Wiem, że przyszliście tutaj wyłącznie po jedną rzecz. Jak ten zestaw nagrywa? No to pogadajmy o tym przez chwilę.
Jednostka główna korzysta z technologii Night Vision Pro. W praktyce ma faktyczny HDR, który najpewniej nagrywa obraz na przemian w różnej ekspozycji, łącząc go tak, aby również nocą wyglądał dobrze. Ale nie zapędzajmy się. Za dnia szeroki obraz z kamery głównej pozwala bez problemu zobaczyć oba pasy, jak i pobocze lub chodnik. Sami widzicie, jak to wygląda. Jest szeroko. Navitel RS990 nagrywa w 4K przy 30 klatkach na sekundę i bitrate około 30 megabitów na sekundę. Tablice rejestracyjne samochodów jadących przed nami są jak najbardziej do odczytania, a najważniejsze szczegóły też można zobaczyć bez problemu. Kamera nie ma jednak filtra polaryzacyjnego, więc deska rozdzielcza odbija się w szybie. Nocą jest naprawdę nieźle. Ten wspomniany HDR świetnie widać na przykładzie tablic rejestracyjnych samochodów jadących z naprzeciwka. Widzicie te charakterystyczne artefakty? Tworzą niemal efekt 3D. To wynik kamery manipulującej obrazem tak, aby wszystko było dobrze widoczne. Jeżdżąc po mieście nawet nocą nie musicie się obawiać, że w razie wypadku nie będzie wiadomo, co się stało. Kamera tylna ma oczywiście znacznie mniejszą jakość niż główna. Nagrywa w Full HD przy 25 klatkach na sekundę przy bitrate wynoszącym około 10 megabitów na sekundę. Mimo wszystko za dnia naprawdę nieźle przedstawia to, co dzieje się za samochodem. Da się bez problemu odczytać tablice rejestracyjne. Nocą widać mniejszy zakres tonalny, a wkradające się ziarno znacznie obniża jakość obrazu. Z drugiej strony dobrze widać tablice rejestracyjne samochodów podjeżdżających pod nasze auto. No i to się chyba w końcu w razie wypadku będzie liczyło najbardziej, prawda?
Jeżeli kamera przypadła Wam do gustu i macie jakieś pytania, no to koniecznie zadajcie je poniżej w komentarzach. Zapraszam również do opisu. Tam znajdziecie ten sprzęt, a przynajmniej link prowadzący do tego sprzętu, a także linki prowadzące na nasze social media, to znaczy na Instagrama, TikToka, Facebooka, wiadomo, typowy szpil. Dzięki za oglądanie i widzimy się w następnych filmach. Szerokiej drogi.